Witam, nie było mi jeden dzień w lesie. Już mamy tutaj papierków trochę. W międzyczasie nazbierałem już prawie całą torbę śmieci. No i miałem problem z tym kineskopem, bo nie dało się go zebrać w te foliowe torby, bo by się podziurawiły, ale za to ktoś dzisiaj wyrzucił do lasu o taką skórzaną torbę. No i ona będzie idealna na wyzbieranie tych szkieł z tego kineskopu, który już od dłuższego czasu nie dawał mi spokoju. Także biorę się za pakowanie tego w tą torbę skórzaną. Zobaczymy, czy się nie pokaleczę. Na razie. No, na ile mogłem, to wysprzątałem. Są tak drobne szkiełka, że nie bardzo mam jak to złapać, ale jeszcze tylko pozbieram tam te papierki, co wcześniej pokazywałem. Jedziemy do kosza. Na razie.